Witam kochani w czwartek piętnastego sierpnia, godzina dziewiąta czterdzieści sześć. I takie piękne miejsce sobie znalazłem dzisiaj. Proszę w komentarzach powiedzieć, czy wam się podoba. Jest rzeczka, ujście rzeki, czarna woda. To jest następne wejście z tego, co byłem wczoraj. Tu mamy lasek. I tu mamy morze. Święty Boże nie pomoże. <laughs> No wczoraj miałem historię, powiem wam. Na tamtym miejscu, no, yy, ruchu zbytniego nie było. Wam opowiem historię. No, na jedzenie zarobiłem. Na paliwo też troszeczkę. No ale szli ludzie z plaży i mnie tam ostrzegli, że ktoś mnie podkablował, że stoję sobie na plaży z watą cukrową. Ci ludzie, którzy chodzą no, z tymi plecakami tam, z popcornem, z takimi różnymi rzeczami. No i, i mnie ostrzegł, że mnie gdzieś tam zadzwonił na jakieś służby, nie wiadomo jakie. No ale stane służby nie przyszły, bo tam się nie wystraszyłem tego zbytnio. Mówię, co ma być, to będzie. I tam mam czterysta tysięcy długu, więc jak dopiszę pięć stów. Ale piękna ważka, nie wiem czy widzicie. Taka olbrzymia, zobaczcie. O. Nie wiem czy było widać. No, wracając do tematu, nikt nie przyszedł. Yy, tak. Więc dzień się zakończył pozytywnie. Znowu ta ważka. O, teraz podleciała bliżej. No dzisiaj sobie postanowiłem, ale tutaj, bo tutaj jest w cieniu bardziej, bo tam jest taka patelnia, że po prostu, że po prostu tam jest taka patelnia dzieci, znaczy kochani moi <laughs> dzieci, bo ja z tymi dziećmi dusi, że postanowiłem sobie tutaj stanąć w cieniu. Następne wejście. trzydzieści osiem chyba. No. Także zdam wam znowu relację później. Co będzie? Co ma być, to będzie. Miłego dzionka. Albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie.